Hej ho, witam was Żuchwiarz i zapraszam do pierwszego odcinka ciekawostek z League of Legends. Kostur Wukonga został stworzony przez Dorana, którego dziełem są również miecz Dorana, tarcza Dorana oraz pierścień Dorana, które możemy kupić w sklepie na Summoner's Rift. Kiedy w wyszukiwarce bohaterów piszemy Urf, pojawi nam się Warwick. Urf był bohaterem dodanym do Ligi Legend na Prima Aprilis. Jednak niebawem został on usunięty, jakoby zabity przez Warwicka, który od tego czasu otrzymał skin Warwick w foczej skórze. Klon Shaco nie może niszczyć totemu. Nautilus może poruszyć się, ignorując unieruchomienia i ogłuszenia, takie jak klatka Morgany czy Lux, jeśli w odpowiednim czasie użyje swojego zakotwiczenia. Możemy pokazać swoje ikonki maestrii, nawet kiedy umrzemy. Kiedy do gry wchodził Tahm Kench, na stronie Twisted Fate'a w jego tylnym portrecie kolor kart został zmieniony na szary, kiedy oryginalnie są one kolorowe. Miało to oznaczać żałobę TF-a po stracie małżonki, Evelynn, która została zabita przez Tahma. Co ciekawe, do tej pory nie zostało to zmienione. Na mapie Summoner's Rift możemy znaleźć kilka przedmiotów, które już zostały wycofane z gry. Na przykład Heart of Gold, który znajduje się za plecami jednego ze sklepikarzy. Emblemat bohaterstwa, który został zastąpiony reliktową tarczą. Oraz kamień filozoficzny, który możemy zobaczyć również na Twisted Treeline i szponach drapieżnej Anivii. Azir w angielskiej wersji językowej Lola posiada interakcję z Willemawem, Baronem oraz Smokiem, których nie posiada w polskiej wersji.
No dragon can defeat us! I have no fear of dragons. Even dragons look up to the sun.
What is a baron to an emperor? Emperors have no need of barons. No beast will stop us. We will overcome this monster. You may be large, Vilemaw, but you remain an insect to me. It is you who are in my web, spider. This spider will be trampled in our march.
Kiedy tworzono skin Jaximus, pewien chłopiec, który bardzo lubił grać Jaxem, umarł na raka. Dlatego Riot postanowiło zadedykować mu ten skin. Od tego czasu tylko grając Jaximusem możemy usłyszeć tekst.
To dla ciebie, mały.
W Fiddlesticka ma nieograniczony zasięg w górę. Jedynie jeśli cel się oddali, umiejętność zostanie przerwana. W okolicach dolnej linii, w wyłomie skalnym, można zobaczyć kawałek pizzy oraz miecz sai. Jest to ewidentne nawiązanie do żółwi ninja, a konkretnie do Rafaela, który takimi właśnie sai się posługiwał. Yorick jest jedyną postacią, która nie występuje w darmowej rotacji bohaterów. Riot usprawiedliwia się tym, że ma ona dużo błędów i udostępnią go dopiero po reworku. Tylko że obiecują to od 2 lat. Ostateczną datę podali na rok 2016. Zobaczymy, co z tego będzie. Yuhin jest jedyną postacią, która ma ranę na lub w okolicach prawego oka. Wszystkie inne, które mają ten uraz, mają go na lewym oku. Mam tu na myśli Singeda, Katarinę, Dariusa, Gnara, Rengara oraz Urgota. Podczas respawnowania się z Anioła Stróża nadal będą działały komendy typu Dance czy Joke. Thresh może zebrać maksymalnie 999 999 dusz. Taka liczba jest niemal niemożliwa do zebrania. Gdyby jednak mu się udało, uzyskałby on 749 999 punktów pancerza oraz mocy umiejętności. Duszek Kalisty jest jedyną jednostką w LoLu, która mimo iż zostanie unieruchomiona przez pasyw Nautilusa, nadal może się poruszać.
Jeżeli w anglojęzycznym kliencie wpiszemy przy wyborze bohatera Secret Hidden Champion, co oznacza sekretny, ukryty bohater, wyskoczy nam Yorick. Jest to nawiązanie do tego, że Yorick jest najmniej znaną postacią oraz jest najrzadziej wybierany. I na tym zakończymy ten odcinek ciekawostek z League of Legends. Mam nadzieję, że się podobało, a jeśli tak, to możesz zostawić lajka oraz komentarz z uwagami, co należałoby poprawić w następnym odcinku. Do usłyszenia.